Nazywam się Artur Jóźwik, jestem pracownikiem naukowym Polskiej Akademii Nauk. Hemofilia A, postać ciężka, życie ponad 40 lat z tą przypadłością. 3 lata temu dostałem możliwość od pani doktor Ewy Stefańskiej-Windygi udziału w badaniach farmakokinetycznych zmian czynnika ósmego przy wykorzystaniu nowych technologii, jakimi było zastosowanie nowej aplikacji telefonicznej. To umożliwiło prowadzenie mi wraz z panią doktor mojego leczenia. Dzięki temu dowiedziałem się, jak kształtuje się aktywność czynnika krzepnięcia w moim organizmie, jak ulega on połowicznemu rozpadowi, tak, czy degradacji, czy umożliwia mi zniwelowanie mojej choroby, którą niestety mam w postaci hemofilii A. Przed przystąpieniem do programu farmakokinetycznego otrzymywałem standardową profilaktykę, ewentualnie leczenie na żądanie. Oczywiście ta profilaktyka, w szczególności na żądanie, nie była aż tak skuteczna, jak się później okazało w badaniach, czyli podsumowując, można by było powiedzieć, że wcześniejsze etapy były na miarę możliwości, ale nie były tak skuteczne, jakie dawały nam dzisiaj, gdzie dzięki zastosowaniu nowej technologii, gdzie mogliśmy oglądać sobie wspólnie z panią doktor tą zmianę farmakokinetyczną czynnika i dostosowywanie personalne do swojego stanu zdrowia. Ocena ruchomości stawów, która była wykonana poprzez doktora Zawilskiego i panią doktor Stefańską-Windyga, wraz z zastosowaniem nowych technologii w postaci aplikacji, tak, na telefon komórkowy tak naprawdę, pozwolił nam na zweryfikowanie stylu życia, który mieliśmy do tej pory. To był ten punkt zerowy, który spowodował, że mogliśmy dobrać odpowiednie ilości czynnika ósmego, dedykowanego dla każdej osoby biorącej udział w tym projekcie. Tak jak mógłbym powiedzieć na własnym przykładzie, było ogromnym zaskoczeniem dla mnie i dla pani doktor, że musieliśmy zweryfikować to podejście. Musieliśmy zastosować pewne zmiany. Także W tej mojej profilaktyce stosowaliśmy naprzemiennie, zwiększając i zmniejszając ilość podawanego czynnika. Czyli to był ten element personalny, tak, ten indywidualnego podejścia do każdego chorego. Każdy z nas jest inny, mimo że mamy tą samą jednostkę chorobową, jaką jest hemofilia, każdy z nas chorych ma troszkę inną aktywność tego czynnika. Uważam, że program ten profilaktyczny zdecydowanie poprawił funkcjonowanie mojego organizmu. Tylko mogę, proszę Państwa, z własnych obserwacji, ale myślę też i innych kolegów, zachęcić innych chorych, zachęcić do tego, aby skontaktowali się z własnymi lekarzami, aby ułożyć taki indywidualny, personalny program leczenia. Uważam, że on zdecydowanie poprawi funkcjonowanie chorych w środowisku, nie tylko rodzinnym, społecznym, ale również i zawodowym, co przełoży się bezpośrednio na ich komfort życia.